Siódma walka na gali W I P trzynaście M M A do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów. Dariusz Boczek kontra Sergiusz Nowiński.
Tak samo zawodnicy, walcz i pomagaj, charytatywna gala, bardzo fajnie wszystko przebiega. No i zaczynamy.
No i mamy tutaj rozpoczęcie mocno tego starcia. Widać, że obaj głodni zwycięstwa.
Tak, tak, nie boją się eksperymentować,
I też chcą się bić w stójce. Widzę, że nie mają zamiaru przenosić tej walki do parteru. Jak na razie.
ale czasami wiadomo, szybkie wejście w nogi może zakończyć. O! Trzy ciosy weszły, ten trzeci taki mocniejszy na brodę. Sergiusz Nowiński trafił. Widać bada, bada przeciwnika i może zaraz być. Ja coś czuję wam, zobaczymy, czy, czy przewidzę. Jak wróżbita, wróżbita żurą.
No dzisiaj masz naprawdę dobre te swoje typy, te przewidywania.
No staram się obserwować, wiesz, już mam prawie pięćdziesiąt lat, troszeczkę walk widziałem. Nie będę tutaj mędrkował, ale Sergiusz Nowiński zyskuje coraz mocniejszą przewagę, a to kopuje nogę, a to mocno zadaje dwa, trzy ciosy na twarz rywala i naprawdę...
Tak, tu mamy atmosferę jak na meczu piłkarskim.
O! I widać bardzo duże skupienie u Sergiusza Nowińskiego. Bada sytuację, spokojnie sobie chodzi, okopuje, okopuje i co jakiś czas wystrzeliwuje, tak jak teraz.
Tutaj już troszeczkę ciężej zaczął oddychać Dariusz Boczek.
No, dostaje, dostaje sporo ciosów.
I mamy próbę sprowadzenia.
O, właśnie, właśnie o tym mówiłem, że...
Jest! Bardzo ładny rzut zapaśniczy.
No i czas jeszcze jest, trochę czasu, więc teraz w trudnej sytuacji Sergiusz Nowiński.
Sergiusz tu próbował się skręcać do balachy, ale tutaj Dariusz dobrze podniósł pozycję.
Teraz musi albo przetrzymać do końca rundy, albo uciec do stójki.
Na razie sędzia.
Chyba że zastosuje jakąś technikę, której tu jeszcze dzisiaj nie widzieliśmy, bo praktycznie walk w parterze nie było.
Tak jest. Sędzia tutaj przygląda się z bliska na całe starcie.
Dariusz Boczek stara się z górnej pozycji obalać go młotkami, ale dobrze blokuje Sergiusz Nowiński. No i czy ucieknie? Czy ucie... Aj, prawie, prawie się udało.
Ale Sergiusz Nowiński nie daje się prowokować, sobie spokojnie na plecach leży, patrzy, obija boki rywala. I chyba dojdziemy zaraz do rundy numer dwa.
Tak, raczej ta walka, ta runda już tutaj zakończy nam się w parterze i będziemy cierpliwie musieli poczekać na rundę numer dwa.
Tak jest, tak jest. trzy, dwa, jeden. No i też ta, ta runda stała się ciekawa, bo na pewno walka w stójce była dla publiczności, tutaj dla ich ulubieńca Sergiusza Nowińskiego, on prowadził, a potem to obalenie to jest jednak punkt.
Tak.
Więc taka bardziej wyrównana, można by powiedzieć.
Dokładnie, była, był, był zwrot sytuacji, także zobaczymy, jak sędziowie to widzieli i zobaczymy, e, co bardziej punktowali w tym pierwszym starciu e, walki numer siedem.
Tutaj przykucnął i to takie było instynktowne obalenie, bo był na dole i zdecydował się na szybkie obalenie i w sumie dobrze zrobił. Ale widać, że jest bardzo zmęczony, bardzo zmęczony. Nos rozwalony, a wiadomo, że jak jest rozkrwawi, a szczęka...
Problemy z oddychaniem będą.
Tak, to są problemy z oddychaniem.
No i za chwileczkę runda numer dwa.
Zobaczymy, czy druga runda tylko w stójce się rozegra, czy też będą jakieś próby parterowe.
Zaczynamy.
Mamy.
Tu na pewno Dariusz Boczek będzie chciał sprowadzić tą walkę do parteru, ponieważ widać, że tam e, potrafił dominować swojego rywala. Natomiast Sergiusz Nowiński e, naprawdę świetnie walczy w tej stójce. Nos rozbity Dariusza.
O! Już, już nie ma energii, widać, że nie ma.
Tak, Darek tutaj naprawdę łapie, oj, oj, oj.
Oj.
To mu dopiero też zabrało energii znowu, jak trafił tak w powietrze.
Takie rzeczy można robić, jak się prowadzi, albo się ma jakiś pomysł na walkę, a tutaj już jest...
Ciężko oddycha Darek. Zaraz będzie T K O!
Mi też się wydaje, że będzie ciężki knockout.
No ale tu mamy teraz próbę.
On już nie wie, co się dzieje, już.
Chyba sędzia to przerwie, tak.
Sędzia tak.
Tak, tak, będzie techniczny knockout.
Będzie dobijał, będzie dobijał. Musi teraz sobie spokojnie wywalczyć pozycję w górze. No i sędzia, jak się nie będzie zawodnik drugi bronił, to sędzia to przerwie. Dosiadł.
Na razie jeszcze taki półdosiad. Jedna noga jest jeszcze w gardzie, ale zaraz będą plecy.
Tak, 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 tak. Ale przeciwnik już nie ma ochoty walczyć, nie oddaje i sędzia zaraz to przerwie.
Ale wstaje. Jeszcze naprawdę tutaj Darek pokazuje charakter.
Będzie duszenie.
Albo będzie duszenie, tak, za pleców. Jest duszenie, jest duszenie.
Tak. Jest poddanie.
I koniec walki, koniec walki.
Sergiusz Nowiński.
Sergiusz Nowiński pokazał się z bardzo ładnej strony. Pokazał, że zarówno może umie walczyć i w stójce, i w parterze. Nie napalał się pomysłowo, spokojnie sobie realizował plan i tu zawodnik widać drugi, nie ma już w ogóle ochoty na walkę i
Sergiusz Nowiński pięknie tutaj przeszedł za plecy i poddał swego rywala, udusił go zza pleców.
całą walkę dominował. Oprócz jednego powalenia Dariusz Boczek, no tą walkę ewidentnie przegrał.
Tutaj przegrał z samym sobą, widać, że tutaj te cardio nie było wypracowane, to było cardio na jedną rundę. Mamy jeszcze powtórkę, jak wyglądało zakończenie tej siódmej walki.
Nawet to duszenie było bardzo szybkie, bo ja pamiętam, jak walczyłem wiadomo z kim i ja tam y, prawie trzydzieści sekund wytrzymałem i dopiero czarno mi się zrobiło, odklepałem, a to już widocznie zawodnik nie miał tak, nie miał w ogóle już energii, siły i ochoty walczyć i szybko tą walkę odklepał.
Na momencie. My przenosimy się do oktagonu, za chwilę będą licytacje, ale nie wyłączajcie, nie uciekajcie, bo za chwilę poznacie przeciwnika Andrzeja Żuroma Żuromskiego.
Taka niespodzianka, zobaczymy, co się będzie działo.
Okej.
Za nami emocjonujący pojedynek w formule M M A, który zwycięża w rundzie numer dwa. Poddaniem, z zaduszeniem zza pleców. Zwycięzcą tego pojedynku zostaje Sergiusz Nowiński!